Aleją gwiazd do klatki wkroczył Piotr Świerczewski, aleją gwiazd, bo przecież gwiazdą i legendą piłki nożnej jest ten pan, który teraz na naszych ekranach, ale wkroczył do świata sobie obcego, do świata, w którym Greg Collins już był i wyglądał naprawdę dobrze. Idzie mocno od razu świr, widzimy, to on zapowiadał, że pójdzie do przodu, będzie chciał zaatakować i jest mocny cios, trafia Piotrek Świerczewski.
Wow! Mocny to idzie.
Ratuje się zejściem po nogi Greg Collins. Czy będzie w stanie obalić srebrnego medalistę Igrzysk Olimpijskich z Barcelony?
Ciężka sprawa, ciężka sprawa. Ja to widzę, że nie ma, brak sił, brak sił.
Oj, wysoko, wysoko!
Ale daje radę.
Poleciał na plecy Świerczewski, ale zobaczmy, jak szybko wstaje z tej pozycji.
Ale Piotr się nie podaje i próbuje go dusić.
Miał zaprezentować charakter, z którego słynął na boisku Świerczewski i to pokazuje teraz duszenie gilotyną. Ależ by to była historia, jakby tak zakończył walkę Piotrek.
Ale piłkarz udusi, to jak to teraz będzie?
Trzyma bardzo mocno swojego przeciwnika, próbuje z tego uścisku uciec teraz Greg Collins, jeszcze słucha podpowiedzi narożnika.
Hardkorowo. Chyba niewystarczająco. Wow!
Mocny cios na zerwanie!
Ciosy idą.
Świetnie, przez chwilę obciążał swoim ciałem Piotrek, teraz usłyszał podpowiedzi z narożnika, idzie poduszenie zza pleców. Piotr Świerczewski, czy jest w stanie udusić Collinsa?
Wow! Może się kończyć zaraz.
Nie!
Nie, nie.
Wysmyknął się, uciekł z tej autostrady do przegranej. Collins szybko zmienił pas i wraca do walki.
Za mało, za mało rakiet pił zalał. Collins, te turbiny nie za bardzo mu działają dzisiaj, widać.
trzydzieści.
Jakiś...
Dużo, dużo tych kopnięć. Chce wykluczyć mobilność Świerczewskiego Collins.
O, już Collins widzę, że takie ciosy zadaje nieobmyślane w ogóle. Już nie wie, co się dzieje. I tu teraz atak.
Mocne, mocne uderzenia Świerczewskiego.
Ucieka.
Choć pokazuje, że niczym nie trafił Collins, ale przeważnie, kiedy ktoś tak pokazuje, to za chwilę może wylądować na deskach.
Dokładnie, ale mówił, że się rozkręca dopiero.
Miał być czwarty, piąty bieg.
Także zobaczymy.
Miało być turbo w wykonaniu Collinsa.
Zobaczymy, jak ten turbo zadziała teraz.
Idzie, idzie z ciosami Collins. On też wspominał, że jeśli Piotrek Świerczewski nie zniszczy go w pierwszej rundzie, jeśli gdzieś nie da się zaskoczyć w pierwszych trzech minutach, to będzie z każdą minutą on zyskiwał przewagę.
No zobaczymy, jak to się stanie teraz.
Chwila teraz na ustawienie ciosu.
Ale...
Widzimy, jak mierzy Collins, ale będzie chciał pójść po sprowadzenie. Mocno chwyta nogi, rzuca i jest pozycja boczna.
I udaje mu się.
To może być.
Ale znowu wyląduje pod ręką Piotra i może zostać uduszony.
Ale z tej pozycji będzie bardzo, bardzo trudno. Idzie Collins do dosiadu. W tarapatach Piotrek Świerczewski, bardzo trudno teraz będzie mu uciec.
Wow.
Odwraca się na plecy, oddaje tę pozycję, ale jest na nogach Piotr Świerczewski.
Jest siła, jest siła, widać.
I bolą też nogi Collinsa, bo zmienił pozycję po tym jednym low kicku, czyli kopnięciu na udo.
Na pewno poczuł, na pewno to poczuł. Jednak piłkarz uderzył. Wow, jeszcze jedna.
Jeszcze raz.
Czeka, czeka, jeden i drugi ładuje to jedno uderzenie, które może zakończyć pojedynek.
No wiadomo, już trzecia runda, już wyparował trochę siły, ale cały czas się nie poddaje i kopie.
Jeszcze, jeszcze! Teraz to jest ten moment, w którym rusza Świerczewski.
Tak, i może go skończyć.
Ale zrobił błąd, podszedł za blisko, Collins chce sprowadzać, czy będzie w stanie próba rzutu przez biodro nieudana i przyjął ten ostatni cios Piotrek.
Znowu na parter. Ale widać, że zawodnicy się trochę wymęczyli i już wybierają, gdzie ten cios uderzyć.
Idzie, idzie Piotr Świerczewski.
Mocno idzie. O, już Collins ucieka, ucieczka już jest.
Scho- Schował się za podwójną. Prawy.
I się nie boi, a Collins już ucieka, ucieka na kółka.
dwadzieścia sekund, ciosy Piotrka.
Musi skończyć.
To jest ten moment, w którym powinien zaatakować.
<laughs>
Czas na taktykę, na chaos.
Dokładnie, już.
To już nie ma co, to trzeba rzucić wszystko na ostatnią kartę.
Wszystko i działać. Dokładnie.
Mocne kopnięcie Collinsa. Usłyszymy ostatni gong, szanowni państwo.
I koniec.
To jest...
Dogrywka, dogrywkę potrzebujemy, dogrywka. <laughs>
Chyba nie ma takiej opcji.
Your winner is.
Piotr Świerczewski.